Witam Państwa, zapraszam Państwa na kolejny cmentarz. Tak jak wspomniałem, znajduje się około kilometr od wioski Stebnice. Ten cmentarz jest na uboczu, na Słowacji, to trzeba powiedzieć jasno. Na pewno jest bardzo dobrze uporządkowany, wykoszony, jak widzę. Tak wygląda z tej strony. Tu jest Zborow, tam gdzie widać kościół, to będzie około trzy i pół kilometra. Ten cmentarz, tak jak wspomniałem, na poprzednim cmentarzu znajduje się około osiem kilometrów od cmentarzu Blechnarka czterdzieści dziewięć. A więc ten cmentarz jest tylko podpisany w języku niemieckim, angielskim i rosyjskim. Jeżeli chcecie, macie. To raczej chodzi o, o wioskę tutaj, bo wioska tego, Deutsche Sprache. I tu jest już po słowacku, no to tu już chyba raczej każdy może sobie kwatery. A więc wchodzi się tutaj, tylko że ja chyba, tylko że ja od tak zwanej, tak chyba wspomniałem, zakrystii wejdę. O, nie chce mi się wchodzić, kombinować, w razie czego. Dawniej to był y, kulka nabój wersji. Tu jest armia rosyjska, leży po tej stronie, krzyż y, unicki prawosławny i drugi to armia pruska, armia nie wiem. Czyli tu jest, mur jest od razu żywopłotu zbudowany, cmentarz bardzo dobrze zadbany. Słowaki pamiętają oczywiście o tych, co polegli podczas pierwszej wojny światowej. A więc pięciu nieznanych Rosjan, tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset czternaście, właściwie odwrotnie powinien przeczytać. Ten też cmentarz miałem stracony, to jest pię-, Rosy-, pięciu Rosjan rosyjskiej armii nieznany, a więc co będzie to wpierw? To mi zejdzie. Ostatni, y, ostatnio miałem chyba piętnaście czy dwadzieścia y, minut mi zeszło. Nieznany Rosy, ro, raku, nie, nie wiem, co to znaczy po słowacku, to się nie będę wypowiadał, możecie sobie sprawdzić. Tu, tu to raczej nieznany albo z armii austriackiej, cesarsko-królewskiej, albo z armii pruskiej. Mi się wydaje, że ci w cudzysłowie nie zdążyli na bitwę pod Gorlicami. To się znajduje, tak jak powiedziałem, od strony polskiej około osiem kilometrów od poprzedniego cmentarza. A więc tu też leżą. Kolejny to będzie Zborow, podobny cmentarz.
Nieznany. Jeszcze kolejny. Jeszcze mam na karcie swojej nagrany z lata cmentarze, te trzy miesiące około temu. Teraz za jakieś, w następnym tygodniu chyba, jak będę miał czas, będę je wszystkie publikował. Tylko że one będą w stanie takie, jakie były, a więc niektóre mogą być zarośnięte i tak dalej, i tak dalej, nieuporządkowane. Niektóre stan bieżący, na przykład sto cztery nadal jest taki, jaki jest, bo go niedawno nagrywałem. A na przykład ten w Bobowej żydowski, to oczywiście był katastrofalny wtedy. Teraz może być w innym stanie. To dlatego mówię, że i, i był też zaniedbany cmentarz wojskowy w Becherowie, też na Słowacji. Też mam nagrany z rosyjskiej armii, tu nagrywałem. I cześć ich pamięci, wieczne odpoczywanie racz im dać Panie, a światłość wieku i stanie świeci na wieki wieków. Amen. Nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Boże, zbaw ich duszę. Tu jest wejście, wejście. Ja wchodziłem przez żywopłot. Nie chciało mi się otwierać, ale dobra jest. Później też przejdę z żywopłotu, coś koło tego, to płot, znaczy ogrodzenie jest zrobione. Nieznany ruski wojak, czyli żołnierz rosyjski, bo to po słowacku pisze i to te cmentarze, tak na przykład jak ten, nie posiadają numerologii w wersji, że jest ta w Polsce numer sto, numer dwieście i tak dalej, czy numer pięćdziesiąt i ile. Tylko jest normalny. Ja tylko nagrywam po to, żeby każdy grób nagrać. Nie wchodzę po to, żeby szybko, szybko i poszedł. Czyli tutaj po słowackiej stronie jeszcze mi do nagrania został cmentarz Wehrmachtu z drugiej wojny światowej. To będzie nagrywanie prawie godzinę około. Tyle prawie zajęło. Tam leży tysiąc sto trzydzieści siedem żołnierzy w bitwie pod Duklą i jeszcze jeden cmentarz z pierwszej wojny światowej z Borów. Możliwe, że dzisiaj nagram też, jak trafię, zamek Makawicza, Hrad Makawicza. Hrad to po słowacku znaczy zamek. Aby się ktoś pytał i chciał to i owo wiedzieć. Na wojny Cintorion to jest właśnie ten obiekt, gdzie się znajdujemy, czyli cmentarz wojskowy. Bardziej cmentarz wojenny.
Ten straciłem, to jeszcze z pierwszej wojny światowej jeden został. Kocjan ro, ro, rosyjski. Każdy może sprawdzić Google Tłumacz, co to znaczy oczywiście słowacki. Bo to po słowacku wszystko pisze. Armia rosyjska, ten też z armii rosyjskiej. To tu może leżeć niemile. Chyba, nie wiem. Tam bitwa na, i ten cmentarz też na pewno jest oczywiście podpisany, czyli Stebnik. Zaraz wam pokażę, gdzie y, kościół w Stebniku się znajduje. Będziecie, y, sami oszacujecie od, odległość od tego cmentarza. Tak wy, ta, wygląda, tam widać. To jest około ponad kilometr, może tro, y, kilometr dwieście, trzysta. I oczywiście jadąc, tam jest Zborow. Tam, gdzie widać domy i tam oczywiście z tego, co pokazywałem. A więc idziemy teraz. To wszystko nagrałem. Idziemy teraz do końca. To są wszystko mogiły. Sorry, że chodzę, ale niestety chcę to nagrać i, i mieć tego, żeby jak najmniej tu czasu sprawdzić. St- raczej stracić. Źle, dobrze powiedziałem. Nieznany wojak tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście. Wyjście przez zakrystię. Możliwe, że tędy se wejdę, jak nagram wszystko. Nieznany wojak. To już armia austriacko-cesarsko-królewska względnie pruska, bo to są już krzyże tak zwane katolickie chyba w wersji. I oczywiście tu sądzę, że tu będzie grubo ponad sto, może nawet i dwieście, nie wiem, trudno mi ocenić. To jest rosyjska mogiła, krzyż węgierski, flaga węgierska, znicz i tak dalej. Tego jeszcze nie nagrywałem rzędu. Andreas Roth, tysiąc, oczywiście, niektórzy są podpisani, większość nie. Swa, Swaradow, Arteniew, Kuik, Kap. Mi się wydaje, że to Rosjanin. Jeden, drugi. Pięciu nieznanych wojaków rosyjskich. Gregor Pistotnik. Krzyż. To już jest tego. Tu jest oczywiście pamiątkowe tego. Z góry też nakręcę. Tu jest unicki krzyż, bardziej grekokatolicki, prawosławny. Tak to wygląda. Tu drzewo, znicz, czyli pamiętają. Idziemy w tą stronę.
Czyli pójdę tu, gdzie jest więcej, od tyłu. Dzisiaj jest akurat e, mroźno, i, ale klimat jest idealny. Rosa jest, to wiadomo, mam buty, to wody nie mam. W środku to wodoszczelne, nieznany. Tego nie ma słońca, to się też dobrze nagrywa, a nie kombinuje. Ten cmentarz w Becherowie też mi się wydaje, że teraz tak wygląda jak ten. Czyli został wykoszony, bo tamten był parafialny. No to parafia raczej dba o cmentarz, bo jeżeli wykaszają parafialny, to i wojskowy też wykaszają. Nieznany wojak. I tak mówiłem, że będę w następnym tygodniu publikował te wszystkie po trochę cmentarze, bo mam już bardzo dużo ich. Chcę wszystkich puścić. Nieznany wojak. I teraz ostatni rząd po tej stronie. Tak od tej strony wygląda. Droga jest przy samej drodze i jest drogi widoczny. F. Metelko. To nie wiem kto. siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego poległ. Jan Fusi, Alois Kaltenger. Trzech nieznanych wojaków, tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście. Pięciu nieznanych wojaków, czyli żołnierzy, nie wiem co to jest, Rakusko, Uchorski. No to możecie sobie <laughs> sprawdzić, co to znaczy ze słowackiego. Nieznany Rakucko-Uchorski wojak, czyli chyba mi się wydaje, że armia cesarsko-królewska, to może też mieć znaczenie, to chyba na polski bym bardziej oczywiście przetłumaczył. Możecie pójść w tym kierunku. Krzyż prawosławny i wyjście przez zakrystię, to raczej chyba tędy sobie wyjdę, zresztą będę widział. Tak, ta, a tak to wygląda. Przedtem to było zakneblowane dosyć dokładnie. Kościół tu jest w razie czego. Wtedy nie pokazałem zbytnio, no to trochę jest, każdy będzie widział. Nieznany rosyjski żołnierz, czyli jak się to mówi, pięciu nieznanych rosyjskich żołnierzy. Oni nie mieli nieśmiertelników, więc nie ma ich, bardzo mało jest ich podpisanych z nazwiska i imienia. Jan Domej, tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście, to jest Rosjanin. Ci mogli tego i, y, mieć nieśmiertelniki czy coś rodz-, w, rodz-, w tym rodzaju. Reszta to zazwyczaj była chowana na zasadzie, że N N, czyli osobowość nieznana. Kolejny, jeszcze dwa rzędy całe, no to to sobie dojdę. B. Jakob, Jakob, siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego z armii pruskiej lub, lub tego cesarsko-królewski, nieznany wojak, to z czternastego piętnastego roku. Kolejny Nieznany wojak. Jeszcze grzy-, grzyby tu rosną. Nieznany wojak. Nieznany wojak. Nieznany wojak. Wojak. Kolejny, gdzie będzie to przeczytam. I tu chyba jest na, na, na mniej więcej na wosk, na świecę pięciu nieznanych Rosjan. Tak samo i tutaj. I to wygląda tak z tej strony, trzeba będzie pokazać. Okolica też widzicie, jak wygląda. Kolejny z rosyjskiej armii. Kolej, kolejny z rosyjskiej armii. Tu przeważnie Rosjanie leżą. Część może leżeć też i już powoli będziemy dobiegać do końca. Czyli wszystkie nagrałem. Dzisiaj mamy dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak dla potomnych daty trzeba podać. Tak zac-, zacząłem kolejny. Te dwa cmentarze w Polsce, pięćdziesiątkę i czterdziestkę dziewiątkę oraz ten niepodpisany bez numera, y, y, na Słowacji. Jeszcze trzy, trzy groby rosyjski i przedostatni. I to już by było wszystko prawie, nieznany rosyjski wojak. I tak to wygląda. Droga jest bardzo prosta. Droga tu nie jest ruchliwa. Cza-, teraz akurat samochody jechały, to jest w wersji droga ekspresowa numer trzydzieści pięć zero pięć. Tak to wygląda. Leci ze Zborowa, bezpośrednio wpada do chyba pięćset czterdziestki piątki z drugiej strony i leci do Huty Stebnickiej, coś koło tego, Stebnickiej Huty i tam jest przejście graniczne. Półtora kilometra trzeba iść plus minus przez bezdroża po stronie słowackiej, gdzieś około pół kilometra po stronie polskiej. W sumie takie plus minus będzie dwa kilometry, a oprócz tego jeszcze jest chyba kilometr droga taka mniej więcej gościniec bez asfaltu, to trzeba powiedzieć jasno.
Gwoli wytłumaczenia. I tu raczej się będziemy chyba żegnać. Jeszcze dojdę do tej strony, bo sobie wyjdę z zupełnie inną stronę i sobie pójdę do, chyba do Zborowa. Zobaczymy. Chyba mam dobry czas. Jeszcze chyba nie ma tego, to, to dam radę to i owo nagrać. Mam nadzieję, że chyba wszystko nagram. To już będzie o to jest w razie czego Zborow. I z tamtej strony, jeżeli ktoś lubi Stebnicę, no to odległość trzy kilometry, tak sądzę. A więc tu się będziemy tym widokiem żegnać i mówię wam jeszcze, jeszcze ten pokażę. Dozo.